W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Panie Jezu, w tym wyjątkowym dniu wszyscy zwracamy się do Twojego Najświętszego Serca. To w nim upatrujemy źródła największego miłosierdzia, całego dobra świata. To z niego wypływają na świat wszystkie łaski, tak bardzo potrzebne nam ludziom. Zbawicielu, każdy z nas żałuje chwil, gdy swoimi grzechami zadał ból Twojemu sercu. Wiemy, że jest w nim tyle miłości do nas, a mimo to nieustannie Cię zawodzimy. Szczerze Cię za to przepraszamy. W tym świątecznym dniu postanawiamy zadośćuczynić całemu złu, jakie stało się naszym udziałem. Pragniemy całkowicie się odmienić, oczyścić nasze dusze i zawsze pamiętać o Tobie. Chryste, Twojemu Najświętszemu Sercu zawierzamy wszystkie nasze życiowe sprawy. Wszystko, co dla nas ważne, nasze rodziny i nas samych. Wiemy, że wszystkie odpowiedzi, których szukamy, znajdują się w Twoim sercu. Ufamy, że nigdy nas nie opuścisz, że z Tobą wszystko będzie łatwiejsze. Panie, błagamy, niech z Twojego serca spłyną na nas dary, których najbardziej w tym momencie potrzebujemy. Wierzymy, że dla każdego z nas masz swój cudowny Boży plan. Akceptujemy go, bo wiemy, że pragniesz dla nas wszystkiego, co najlepsze. Prosimy, przez wzgląd na Twoje pełne miłosierdzia serce, opiekuj się nami i błogosław nam w życiu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!